Zaraz napijemy się pierwszej gazowanej wody tutaj na wyspie. Woda no gazowana to jest jedna rzecz, której tutaj po prostu nie ma pod dostatkiem, niestety. Mamy butelkę. Czekajcie. Tu się przykręca kanister. Kanister przypięty. Zamykamy obudowę. O, jest, jest, ok Możecie się już doczekać co? Uwaga, zamieszczamy butelkę. Umieszczamy ją tu i próbujemy. Ok. okay. I don't know. Okay, now, moment of truth. Is it gonna work? Not working. Ooh! Oh. Ooh. You gotta hold it. Oh my god! Let me try. That's it. Let me see if I like it. Oh my god. Let me try. Now, if it's open maybe it's supposed to like do this. I don't know. What Did I do wrong? It looks Mama, I think it's like 20, still pulling like 20. Oh, yes. Okay. The sheets, like, oh.